Na samym początku proponuję omówić strukturę warstw i zestawów warstw w dokumencie animacja butelki H D V kropka P S D. Usunę linie pomocnicze, które pomagają nam zdefiniować bezpieczne obszary, czyli kontrol H, oraz wyłączę widoczność zestawów powyżej zestawu tło i cienie. W tym zestawie znajdziemy dwie warstwy, czyli warstwę tło oraz warstwę odpowiedzialną za światło, które znajduje się za butelką. Ta warstwa została zbudowana za pomocą narzędzia gradient i możemy zmieniać wartość nieprzezroczystości tej warstwy po zaimportowaniu dokumentu do After Effectsa. Następny zestaw zawiera warstwy, które definiują kształt butelki. Oprócz tego znajdziemy tutaj odbicie butelki w podłożu, dolne światło, kształt butelki, ostry cień po lewej stronie i definicja butelki, czyli odbicia, które umożliwiają nam rozpoznawanie butelki jako obiektu przestrzennego. Następny zestaw to małe wije, czyli pięć warstw, które są odpowiedzialne za kolorowe linie. W After Effectsie będziemy starali się animować ich kształt. Tak więc to nie będzie zbyt skomplikowany proces. I kolejny zestaw to wije duże. Są to linie, które będą przecinały pierwszy plan i również postaramy się je animować. Przynajmniej jedna warstwa będzie przechodziła przed butelką i za butelką, tak więc będziemy musieli w taki sposób zorganizować kompozycję, aby w obrębie pojedynczej warstwy uzyskać taki efekt. I podobny problem spotkamy w odniesieniu do warstw, które znajdują się w zestawie bąble. Przynajmniej dwie warstwy będą animowane, tak więc te części warstw, które będą schowane za butelką, będą dysponowały mniejszym poziomem nieprzezroczystości. Tak więc w grę będą wchodziły tutaj maski, które umożliwią nam przemieszczanie pojedynczej warstwy w taki sposób, aby elementy, które będą wchodziły za butelkę, zmieniały swoje natężenie. Znajdziemy tutaj również warstwę z etykietą i warstwę dopasowania krzywe, które pomagają nam rozjaśnić obraz. Wiemy również, iż zestawy warstw, które zostały przygotowane w Photoshopie, po zaimportowaniu do After Effectsa zostaną skonwertowane do kompozycji. Tak więc już na początku mamy gotową strukturę, którą następnie będziemy w After Effectsie animować w odniesieniu do konkretnych kompozycji. Poza tym format obrazu, czy też standard, odnosi się do H D V, czyli tysiąc dwieście osiemdziesiąt na siedemset dwadzieścia pikseli w rozdzielczości siedemdziesięciu dwóch pikseli na cal. Tak więc w następnym rozdziale spotkamy się już w After Effectsie.